Witajcie! Jakie są Wasze pierwsze skojarzenia, gdy mowa o polskiej branży transportowej? W mediach i na spotkaniach branżowych pojawia się określenie lokomotywa gospodarki. I rzeczywiście, jeśli spojrzeć na dane, to mamy się czym pochwalić. Branża transportowa zatrudnia w Polsce blisko milion osób i generuje około sześć procent P K B. To prawie dwukrotnie więcej niż nasze aktualne wydatki na zbrojenia. Na tym nie koniec, bo znaczenie transportu jest kluczowe dla wytworzenia kolejnych pięćdziesięciu jeden procent P K B w innych rodzajach działalności. Z drugiej strony wielokrotnie w tym roku słyszeliśmy o branżowym kryzysie, a nawet szorowaniu po dnie. Jak jest naprawdę? I jak polski transport drogowy wypada na tle innych krajów europejskich? Czy jesteśmy autentyczną potęgą, czy może tylko kolosem na glinianych nogach? Na te i inne pytania poszukamy odpowiedzi w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, a ja zapraszam na CplusE. Jedziemy z tematem. Pod koniec lipca Europejski Urząd Statystyczny opublikował dane obrazujące strukturę transportu drogowego na Starym Kontynencie. To wiarygodne źródło informacji, dlatego zatrzymamy się przy nim na dłużej. Eurostat wziął pod lupę ruch ciężarówek na terenie całej Unii Europejskiej. Pod względem tonokilometrów na szczycie zestawienia znalazły się firmy z Polski oraz polskie oddziały firm zagranicznych, które w sumie wykonały dwadzieścia i trzy dziesiąte procent całej pracy przewozowej zrealizowanej na unijnych drogach. Na drugim miejscu uplasowały się firmy niemieckie z udziałem piętnastu i czterech dziesiątych procent, natomiast podium zamyka Hiszpania z wynikiem czternastu i dwóch dziesiątych procent. Jeśli pojęcie tonokilometra jest dla kogoś nowe, to wyjaśniam, że oznacza ono iloczyn masy przewożonego ładunku oraz odległości. Na przykład trzydzieści tonokilometrów wyraża pracę transportową wykonaną przy przewozie trzydziestu ton ładunku na dystansie jednego kilometra, ale również przewóz jednej tony na trasie trzydziestu kilometrów lub dwóch ton na trasie piętnastu kilometrów. To ważna miara w ocenie wydajności transportu oraz jego kosztów. Suma pracy przewozowej wykonanej w Unii Europejskiej w ubiegłym roku wyniosła jeden bilion osiemset pięćdziesiąt siedem miliardów tonokilometrów, co oznacza spadek o trzy i dwie dziesiąte procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem. Dekoniunktura nie dotknęła jednak wszystkich w tym samym stopniu. Niektóre kraje zanotowały wręcz wzrost realizowanych przewozów. Rekordzistą jest tu Litwa ze skokiem o siedemnaście i trzy dziesiąte procent. Wysokimi dodatnimi wynikami może się też pochwalić Dania i Cypr. Największy spadek tonokilometrów zanotowała natomiast Portugalia. Wolumen pracy przewozowej zmniejszył się tam aż o szesnaście i pięć dziesiątych procent w stosunku do roku poprzedniego. Bardzo podobny wynik uzyskała Słowacja. Trzecim krajem o najwyraźniejszym spadku pracy przewozowej okazuje się Szwecja z różnicą na poziomie jedenastu i pięć dziesiątych procent na niekorzyść w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
A jak na tym tle plasuje się Polska? Zerknijmy ponownie do statystyk. Nad Wisłą obserwujemy głównie niewielkie wahnięcia w dół. Całość pracy przewozowej wykonanej w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zmalała o siedem tysięcy dwieście szesnaście tonokilometrów, co daje jeden i dziewięć dziesiątych procent na minusie. Największa zmiana nastąpiła w przewozach krajowych, gdzie spadek w stosunku do roku poprzedniego wyniósł trzy i siedem dziesiątych procent. W przewozach międzynarodowych dynamika jest bardziej optymistyczna, a różnica wynosiła tylko jeden i sześć dziesiątych procent na korzyść roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Względnie stabilny poziom na rynku przewozów międzynarodowych to generalnie dobra wiadomość, zwłaszcza że właśnie ten segment jest od lat polską specjalnością. Jak wynika z raportu hiszpańskiej organizacji Fenadismer, około siedemdziesiąt procent tonokilometrów wypracowanych przez ciężarówki zarejestrowane w Polsce przypada na transport międzynarodowy. Nawet jeśli uwzględnić, że część z tych przewozów realizowana jest de facto przez firmy zagraniczne posiadające u nas swoje oddziały, to i tak proporcje nie pozostawiają wątpliwości, która z gałęzi jest trzonem branży w naszym kraju. Szczególnie ważnym rynkiem dla naszych przewoźników jest rynek niemiecki. Znaczenie tego kraju dla całego europejskiego transportu drogowego potwierdzają liczby. Gdyby zebrać najważniejsze kierunki uwzględnione w raporcie Eurostatu, to Niemcy jako kraj pochodzenia lub kraj docelowy odpowiadały za ponad połowę największych przepływów między państwami U E. Z kolei towary transportowane na terenie naszego zachodniego sąsiada w ramach transportu krajowego lub załadowane albo rozładowane w tym państwie stanowiły prawie jedną czwartą całkowitego tonażu dóbr przewiezionych przez tiry w całej Unii Europejskiej. Na tym tle bardzo dobrze wypada wymiana towarów pomiędzy Niemcami i Polską. Przepływ towarów pomiędzy Polską i Niemcami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Eurostat oszacował na sześćdziesiąt dziewięć milionów dwieście tysięcy ton. Daje to drugie miejsce wśród europejskich relacji handlowych obsługiwanych przez transport drogowy. Lepszym wynikiem mogą pochwalić się tylko Niemcy i Holendrzy. Pomiędzy ich krajami ciężarówki przewiozły aż osiemdziesiąt trzy miliony trzysta tysięcy ton towarów. Trzecie miejsce z wynikiem pięćdziesięciu trzech milionów osiemset tysięcy ton należy do przewozów zrealizowanych na kierunku Belgia-Francja. Co ciekawe, ciężarówki na niemieckich blachach przywiozły jedynie trzy i pół procent towarów pomiędzy Polską a Niemcami. Miażdżącą większość, bo aż dziewięćdziesiąt pięć procent przepływu towarów obsłużyli polscy przewoźnicy. Na niemiecki rynek coraz skuteczniej wchodzą też firmy z Litwy. Należy przy tym pamiętać, że struktura przewozów w Niemczech jest zupełnie inna niż w Polsce. O ile nad Wisłą dominuje transport międzynarodowy, to u naszych zachodnich sąsiadów jest odwrotnie. Udział transportu międzynarodowego w ogólnym bilansie pracy przewozowej wynosi tam zaledwie trzynaście procent. Wypływa stąd wniosek, że jeśli niemieckie firmy podejmują się takich zleceń, to wybierają inne kierunki niż wschodni. Silna gospodarka i relatywnie niski udział narodowych przewoźników w obsłudze szlaków z i do Niemiec stwarzają atrakcyjne źródło przychodu dla firm z innych krajów, w tym z Polski. Wydaje się, że nasi przedsiębiorcy potrafią z tej szansy skorzystać. Chociaż aktywność polskich firm bynajmniej nie ogranicza się do Niemiec.
Badania potwierdzają, że Polska pozostaje jednym z najważniejszych graczy na europejskim rynku transportowym. Czy taki stan uda się utrzymać w przyszłości, zależy nie tylko od przewoźników, ale to już inny temat. Napiszcie o szansach i zagrożeniach, jakie widzicie dla naszej pozycji w europejskim transporcie drogowym. Życzę szerokości z CplusE i do zobaczenia!